Tylko o pojazdach, motocyklach, jednośladach. Główna homologacja, o której na pewno najwięcej słyszeliście, jest to homologacja na kategorię A. Są to pojazdy, które mają więcej niż trzydzieści pięć kilogramów i więcej, głównie więcej, więcej mocy, powyżej trzydzieści, trzydziestu pięciu kilogramów i nie są to jakoś bardzo mocno ograniczone pojemnościowo. I to jest najczęstsza homologacja, najczęstsza kategoria, która występuje w naszym kraju i bardzo dużo motocyklistów jeździ. Niektórzy jeżdżą bez prawa jazdy na kategorię A, więc tutaj polecam serdecznie z-, zapisać się na kurs i podchodzić do egzaminów, żeby jeździć legalnie, bo przypomnę, jeżdżąc nielegalnie, bez prawa jazdy na przykład kategorii A, jak jeździmy motocyklem powyżej trzydziestu pięciu kilogramów, to jest około siedemdziesięciu koni mechanicznych, to na strzała dostajecie tysiąc pięćset złotych.